Rok sześćdziesiąty trzeci i wtedy to się stało. Pięć małych serowni łączy się w ciało i tworzy się spółdzielnia mleczarska w Nowym Dworze. Nie bez przyczyny gdańskiej, wszak tutaj jest Pomorze, Pomorze, Maluta też pomoże. Żuławy, Żuławy, Żuławy nadwiślańskie, tu blask słońca w rzepakach i łąki tu niebiańskie, tu krów szczęśliwe stada, najlepsze dają mleko, a my je przetwarzamy. Jesteśmy niedaleko, jesteśmy tu na co dzień, jesteśmy bardzo blisko i wspólnie się troszczymy o nasze środowisko. Kłaniamy się medykom, Maluta nasze imię, więc goście nas na wiosnę, jesienią, latem, w zimę.
Cześć, cześć wszystkim. Dziękujemy za nominację do Hot szesnaście Challenge naszym przyjaciołom z Fabryki Lodów Naturalnych wraz z Pawłem Bodziackim. Przyjmujemy to wezwanie. Wpłacajmy, pomagajmy.
Witam Was serdecznie, nazywam się Czarek, reprezentuję czwarte pokolenie pracowników w firmie Maluta. Pracował tu mój pradziadek Antoni, dziadek Zygmunt, pracuje ojciec, a teraz ja pozdrawiam Was wszystkich śpiewająco. Witajcie śmietankowo, serowo-jogurtowo, intensywnie, smacznie, a przede wszystkim zdrowo. Drużyna z nas dobrana, ma misję do spełnienia, tradycje naszych ojców nieść na pokolenia. Drużyna z nas dobrana, ma misję do spełnienia, tradycje naszych ojców nieść na pokolenia.
Dziękujemy jeszcze raz za nominację. Do kolejnego Hot szesnaście Challenge nominujemy zespół sklepu Grosz na Gdańskiej Żabiance wraz z panami prezesami Stanisławem i Michałem Zienkowiczami, Darka Sikorę i ekipę Słoneczka, warszawską hurtownię Alpan z jej szefami Maciejem i Pawłem, zarząd numer sześć Koła Polskiego Związku Wędkarskiego w Nowym Dworze Gdańskim, trójmiejską sieć Merko wraz z panem prezesem Markiem Teusem. Pomagajmy!